Pan Dariusz Mazurkiewicz w tym roku otrzymał od konferencji IT Bank tytuł Wizjonera Roku. No, jak rozumiem, jest to docenienie działań Blika, jeżeli chodzi o sprzedaż, szczególnie w internecie, sprzedaż w sklepach internetowych.
Laudacja była imponująca. Jestem pod ogromnym wrażeniem i oczywiście tutaj też dzięki Pana uprzejmości podziękuję szanownemu jury za tą fantastyczną nagrodę. Ale tak jak miałem okazję na scenie dzisiaj powiedzieć, wizjonerami byli pierwsi ojcowie założyciele, którzy w 13-14 roku mieli tę inicjalną wizję wspólnego systemu płatności planowanego do zaoferowania swoim klientom na polskim rynku. Mija dekada i dzisiaj stawiamy sobie nową wizję. Wizję systemu, który będzie daleko szerzej rozpowszechniony, aniżeli tylko na polskim rynku. Oczywiście wyzwań w Polsce mamy dużo. Kompleksowość, w szczególności rynku e-commerce'owego, rośnie coraz bardziej. Ważne jest, żeby Blik podążał za trendami, albo dalej je tworzył, także to jest oczywiste dla nas. Niemniej jednak ta przełomowość, którą udało się zbudować na polskim rynku dzięki Blikowi, chcemy nią zarazić też inne rynki europejskie i mniej więcej od 2 lat nad tym dosyć intensywnie pracujemy.
No ale spójrzmy na tę nagrodę. Tutaj mamy kartę płatniczą. Właściwie nie wiadomo, jak zilustrować aplikację Blika, bo to jest coś wirtualnego, więc ta nagroda powinna wyglądać inaczej, ale jak zdaniem pana powinna być zwizualizowana nagroda właśnie za bycie wizjonerem w tym obszarze, w którym pan działa?
Na pewno nie ulega wątpliwości, iż ten świat cyfrowy, w szczególności świat e-commerce'u, idzie w stronę nowoczesnych, w pełni cyfrowych rozwiązań mobilnych. No w naszym polskim przypadku do tego jesteśmy przekonani, najlepszym interfejsem dla klienta jest aplikacja bankowa. Ewangelizujemy Europę i wiele rynków, jakby w tym kierunku, żeby pokazać, że aplikacja bankowa może być doskonałym instrumentem płatniczym. Udowadniamy to w Polsce.
No właśnie dzisiaj jest informacja o tym, że państwo właśnie na dniach startują na Słowacji.
Prawda jest taka oczywiście, że ten moment startu oczywiście zależy, jak do niego podchodzimy, bo to kilkakrotnie już można powiedzieć, jakie przełomowe wydarzenie miało miejsce, zatwierdzenie naszej transakcji akwizycyjnej, najpierw jej ogłoszenie. Dla nas najważniejszym momentem będzie ten moment, kiedy Słowacy zaczną już fizycznie, faktycznie dzięki swoim własnym bankom, słowackim bankom w słowackich sklepach internetowych zaczną płacić Blikiem z wykorzystaniem naszej technologii.
Kiedy? Kiedy to będzie?
Chcemy jeszcze w tym roku pierwsze produkcyjne transakcje uruchomić i to jest jakiś taki nasz cel. Całkiem niedawno, mniej więcej miesiąc temu, mieliśmy taką premierową okazję pokazania tej naszej integracji lokalnemu sektorowi bankowemu w Bratysławie. Przedstawiciele banków przyszli zobaczyć, jak wygląda transakcja Blikiem, już w pełni zintegrowana z naszą infrastrukturą słowacką. No dzisiaj jesteśmy w przededniu uruchomienia w pierwszych aplikacjach bankowych, aktywizacji rynku e-commerce'owego, dostawców usług płatniczych, agentów rozliczeniowych, także taka animacja, którą bardzo dobrze znamy z tych pierwszych lat budowy rynku, budowy Blika na polskim rynku. No dzisiaj jakby przechodzimy taką przyspieszoną powtórkę po latach właśnie na rynku słowackim i to w tej chwili się dzieje. Mamy super ciekawy, fajny, zmotywowany słowacki zespół do tego, żeby już międzynarodowy, zespoły Blika są już dzisiaj międzynarodowe. Część naszych zespołów to Rumuni, część Słowacy, nasz warszawski zespół. Także stajemy się powoli organizacją, która no musi rozumieć potrzebę bardziej już europejskiego klienta, a nie tylko polskiego.
No wiem, że był pan z prezentacją razem ze Związkiem Banków Polskich w Brukseli i przekonywał pan, jak rozumiem, instytucje finansowe ze strefy euro. Czy tutaj coś się dzieje? No, Słowacja jest w strefie euro oczywiście, więc to jest pierwszy krok bardzo ważny, ale czy inne kraje strefy euro mogą się pojawić wkrótce?
Tak, myślimy, że nasz ruch słowacki to będzie pierwszy ruch w Europie, to będzie pewnego rodzaju precedens. Z tego też powodu też zależy nam na tym, aby to się wydarzyło bardzo sprawnie i szybko. Chcemy pokazać, że Blik jest pierwszym systemem, który potrafi umiejscowić czy uplasować swoją własną technologię na innym rynku. To po pierwsze, a po drugie od razu na rynku w strefie euro. To jest niezwykle istotne, dlatego że funkcjonując jakby z perspektywy, czy jakby budując system z perspektywy strefy euro, no niemalże ten rynek jest zdecydowanie większy, krajów jest zdecydowanie więcej. Musimy sobie dawać radę z tak zwaną interoperacyjnością, przeliczaniem walut pomiędzy poszczególnymi rynkami, a to jakby z tego względu kompleksowość systemu płatności znakomicie rośnie. Skupiamy się na tej Słowacji, która jest takim naszym, powiedzmy, pierwszym etapem wejścia na strefę euro. Oczywiście, że budujemy tą wiedzę wśród zachodnich potencjalnych naszych, mamy nadzieję, niedługo partnerów, w szczególności bardzo dużych banków zachodnich. Pokazujemy czasami taką bazową z naszej perspektywy wiedzę przekazujemy, że po prostu aplikacja bankowa jest doskonałym instrumentem do tego, żeby zacząć płacić. Wydaje nam się, taka sprawa dosyć oczywista, wydaje mi się, że nawet nie wydaje nam się, jesteśmy przekonani, że jednak to poziom zaawansowania polskiego mobila bankowego w stosunku do zachodu jest tak duży, że my przychodzimy z czymś niesamowicie nowatorskim. No dla pana nie jest tutaj już niczym dziwnym, że można płacić blikiem w aplikacji bankowej.
Dla zachodniego przedstawiciela świata płatności pracującego w banku nie jest to oczywistością dzisiaj. Więc jakby przynosimy pewnego rodzaju ciekawy produkt, już abstrahując od samej wygody Blika, przynosimy zupełnie nowy biznes, powodowania, że klient zostaje z bankiem, nie idzie do trzeciego fintechowego podmiotu, tylko zostaje bankiem. Co więcej, uważa, że to jest najlepszy, najwygodniejszy sposób płatności. To jest taka nasza duża misja. Wszystkie ręce na pokład. Mamy bardzo wielu przyjaciół w Polsce. Wspomniał pan o naszym tutaj wspólnym wydarzeniu w Brukseli ze Związkiem Banków Polskich. Korzystamy ze wszelkich naszych możliwych relacji, które jesteśmy w stanie wykorzystać, żeby z tą informacją się pojawić. Tak naprawdę.
No właśnie, ale właścicielami spółki, która jest właścicielem Blika, są banki komercyjne, w tym banki córki banków, które działają w Unii Europejskiej, wielkich banków. Czy to w jakiś sposób pomaga w propagacji Blika na tym rynku?
Uważamy, że jest to ogromna zaleta Blika, że mamy w dużej mierze grupowych udziałowców dzisiaj z Polski i skrupulatnie to wykorzystujemy.
I jeszcze pytanie o rynek polski. Czy czuje pan oddech konkurencji? Coś tu się dzieje takiego, że no, widzi panu, że rośnie panu konkurencja?
Cały czas przyglądamy się rynkowi. Posiadamy istotne udziały rynkowe, 60-70% w zależności od tego, jak tą skalę rynkową czy wielkość polskiego e-commerce'u przyjmujemy, to właśnie są transakcje przeprocesowane przez PSP w ramach systemu blikowego. No i zdecydowanie byłoby niezwykle aroganckie, żeby powiedzieć, że tak zawsze będzie. Ktoś, kto tak stwierdza, być może są to jego ostatnie chwile tak naprawdę na piedestale. Patrzymy, co się dzieje, jakie trendy są dzisiaj obecne i przede wszystkim naszą uwagę zwraca tak zwany sektor czy metoda płatności. Jesteśmy w tym świecie płatności tutaj na co dzień, tak zwanego BNPL-a, Buy Now Pay Later. Ta odroczoność płatności w ciągu minionego roku, dwóch, a w szczególności minionego roku, lawinowo popularność tej metody, czy tego sposobu, nie wiem, finansowania się tak naprawdę w trakcie płatności, ta popularność lawinowo rośnie i dlatego też skrupulatnie, strategicznie, krok po kroku pracujemy, aby marka Blik Płacę Później w najbliższym możliwym terminie na rynku się pojawiła. Uważamy, że musimy być obecni w tym segmencie po to, aby siła Blika cały czas była, że tak powiem, taka, jaką mamy, jaką obserwujemy na ten moment tak naprawdę, czyli ten istotny udział rynkowy. Tak.